Niespisana, ludzie sobie ustnie przekazywali. Możliwe, że niechcąco dodali coś, upiększyli. Co najmniej 600 lat wstecz, 15 km stąd w Kętrzynie, który wtedy nie miał jeszcze 50 lat, dopiero co nadane prawa miejskie, nowy zamek krzyżacki w jego lochu, w ciemnicy ze szczurami, skazany na śmierć. Prawdopodobnie był to przywódca jednego z kilku powstań niezbyt udanych przeciw Krzyżakom. Chodźcie tu, możecie wziąć taborety i tu sobie przyjść. Niezbyt udanych. Kto poradziłby takiej potędze krzyżackiej, która tu była? Ledwo Jagiełło ich pokonał, a ludziom pod Krzyżakami było bardzo ciężko. Byli nawracani na chrześcijaństwo ogniem i mieczem, zmuszani do ciężkich robót przy budowie tych zamków innych, buntowali się, a oni te ruchy wolnościowe tłumili ludzką krwią w zaraniu, żeby się bunt nie podnosił. Rozumiecie polski język? Здравствуйте, друзья. Kaliningrad? Ja немножко понимаю по-русски. I ten człowiek modlił się do Matki Bożej o ratunek tam w Kętrzynie, w tym lochu. Mała szansa, chyba cud, ale u Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I według tego ustnego opowiadania Matka Boża miała się jemu ukazać nie tu, ale w Kętrzynie, w tym lochu więziennym. Jakby w niebie był, powiedziała: zrób figurkę, tak jak widzisz mnie z Panem Jezusem, to cię uratuje. A pani rozumie polski język? No, pięknie, pan też, pan też, pan też. Tak. Zrób figurkę, tak jak widzisz mnie z Panem Jezusem, to cię uratuje. I tak się stało. Czuli coś niezwykłego, już nie mieli odwagi uśmiercić. Puścili do domu w Reszlu, 5 kilometrów stąd, razem z figurką, którą na polecenie Marii po drodze, która tu dokładnie była w lesie, postawił na przydrożnej lipie. To ściągnęło dużo ludzi, bo wiadomość błyskawicznie się roznosiła, cudem uratowany. To ściągnęło dużo ludzi, modlili się, doznawali wielu łask, cudownych uzdrowień. Pierwszy cud, niewidomy tu na modlitwie wzrok odzyskał. Jeszcze więcej ludzi ściągnęło. Zbudowali kaplicę wokół tamtej lipy, to nie jest ta 12 na 8, lipa w środku, gałęzie nad dachem. Tak było ponad 100 lat. Po 100 ludności tutejszej na siłę narzucono luterańską wiarę. Gdy Krzyżacy masowo na luteranizm przechodzili, pieli się do władzy po hołdzie pruskim w 1525 cuius regio, eius religio.
Religio.
O wyższe wykształcenie ma dostojny gość, nie ukryje tego. Cuius regio, eius religio. Czyje panowanie, tego wyznanie. Kaplicę natychmiast zburzyli jako żywy ośrodek kultu maryjnego, bo luteranie inaczej na to patrzą.
Kaplicę natychmiast zburzyli, z cegieł, z belek kamieni na ironię zbudowali w Kętrzynie przy zamku stajnię dla koni. Kaplicę zburzyli, lipę wycięli, spalili, a tem postawiono, gdy ten kościół stał już ponad 20 lat, żeby to miejsce przypominała, a figurkę podobno z kamieniem w pobliskim jeziorze utopili, a fundamenty zburzonej kaplicy przysypali ziemią ze wzgórza, które było gdzie to prezbiterium. A w tym miejscu ustawili szubienicę i napis. Kto tu przyjdzie się modlić, to go powiesimy. Bo luteranie mówili, że oddawanie czci świętym, nawet Maryję zabobonem. Dziś niektórzy luteranie bardzo czczą Maryję. Tu są Mazury. Kawałek za szosą, Warmia. Ludzie z niej podchodzili do granicy nawet w dzień, nic nie groziło. Warmia zawsze katolicka i maryjna, mówi się święta Warmia. A tu na tę wysepkę katolicką i maryjną, na tę wysepkę w morzu luteranizmu, w morzu, bo tu luteranizm był. Przychodzili nocami w strachu, modlili się cicho, żeby nie stracić życia. Przykro było ludziom, że do miejsca słynącego łaskami, cudami ponad 100 lat nie mogą przyjść jak dawniej, jeszcze niedawno, w pielgrzymce z głośnym śpiewem, modlitwą. I tak smutno było tu blisko 100 lat. Po 100 przyszła wolność dla kultu maryjnego. Na starych fundamentach odgarniętych ziemi zbudowano nową kaplicę, jezuitów sprowadzono do obsługi pielgrzymów. Już szubienica nie straszyła, pielgrzymów coraz więcej, kaplica za mała. Biskup warmiński polecił budować kościół, ale tu przed 300 laty było bagno od strumyka do 1/4 kościoła z tyłu. Zasypali je ziemią z tego wzgórza, a 2 lata, dzień i noc, bez przerwy wypompowywali wodę z miejsc pod fundamenty i wbijali ogromne pale 11-metrowe, sięgałyby do 4. piętra, dębowe, olchowe, zaostrzone, okute żelazem. Jest ich kilka tysięcy. Ledwo zaczęła podnosić się budowa, nastąpił nagły wielki napływ pielgrzymów, bo do miejsca słynącego łaskami cudami ponad 300 lat dodatkowo ściągała ludzi sensacja, że na bagnie palach budują wielki kościół. Pierwotnie miał on być bardzo prosty, ściana frontowa zewnętrzna gładka, bez wież, malowidła tylko pod oknami 5 i 5. Ale gdy jezuici zobaczyli tylu pielgrzymów już przy rozpoczęciu budowy, mieli przeczucie, że będzie ich coraz więcej i ku zdumieniu otoczenia nagle plany zmienili. W takim razie musi to być coś pięknego na chwałę Boga i cześć Matki Najświętszej.
I dlatego ta fasada zewnętrzna jest wyjątkowo okazała, a malowidła w samym kościele. Wykonał je Maciej Majer z Lidzbarka Warmińskiego. Biskup zatroskany o piękno tego miejsca najpierw wysłał go na własny koszt do Włoch na studia malarskie, bo Włosi byli mistrzami takich malowideł. To są freski od włoskiego alfresco na świeży, mokry tynk. Te farby wsiąkły i są bardzo trwałe. Temat malowideł idzie pod oknami w koło. Wydarzenia z życia Marii. Od jej narodzin do nawiedzenia świętej Elżbiety. To samo środkowy obraz w wielkim ołtarzu przedstawia nawiedzenie, a dalej od urodzenia Jezusa do śmierci, zaśnięcia Marii. W tamtej nawie bocznej jest męka i śmierć Jezusa, a tu chwała od zmartwychwstania do wniebowstąpienia. A nad nami chwała Maryi, pomysły zaczerpnięte z litanii loretańskiej do Matki Bożej. Mało kto wie, jak ta litania powstała. Mówić?
Tak.
Bo 5,5 minęło. 600 lat wstecz we Włoszech, w miasteczku Loreto, ludzie przychodzili na modlitwę do figury Matki Bożej i wypisywali tytuły Maryi i prośby do niej na postumencie, na którym figura stoi. Tak powstała loretańska. Od Loreto, a nie Lutra. Bardzo dawno przyszła do Polski i tu z niej są pomysły. Górny obraz w ołtarzu. Wniebowzięcie Matki Bożej, a na sklepieniu Królowa nieba i ziemi, aniołów, proroków, apostołów, gdzie jest okrągła kopuła, apostołów, męczenników, wyznawców. W ciągu kilku lat Maciej Majer z uczniami wymalował cały kościół. Szybko szło. Poszedł malować krużganki okalające kościół. 100 metrów długie, także na tysiącach pali. Nie planowano ich budowy. Z braku pieniędzy budowa kościoła stawała. Ledwo ukończyli, a ówczesny przełożony, jeszcze nie proboszcz, bo nie było parafii, zmarł nagle dość młodo na serce ze zmartwienia, że nie ma czym wypłacać za materiały i pracę, a mimo to, mówić?
Tak.
Zbudowano je i to szybko, w trosce o pielgrzymów, których na poświęcenie kościoła przyszło niespodziewanie tak dużo, że się tu nie zmieścili. A gdy burza nadleci, gdzie się schować? Hotelu nie było. Dla nich te krużganki. W dzień tam się modlili, posilili, a w nocy spali na słomie i sianie. Nikt nie brał opłaty, byli ile chcieli. Maciej Majer z tym malowaniem nie doszedł ani do połowy długości, spadł z rusztowania ledwo 3 metry, zabił się, pochowany w podziemiach. Są jeszcze kości. Uczniowie malowali dalej, ale jak nożem uciął. Ich malowidła są blade. Nie wiadomo dlaczego.
Tyle lat patrzyli na ręce mistrza i nie podpatrzyli jego tajemnic. Jakie farby, proporcje, jak to mieszać. Po kilkudziesięciu latach, już 1800 z drobnymi, czasy Napoleona, już nie uczniowie, bo nie żyli, inni od bramy w lewo malowali i nad kioskiem z pamiątkami ledwo szczątki zostały. Bo to nie są freski na mokrym tynku, ale na suchym, na wierzchu. I wszystko spadło. Kościół ma lat 300, witraże 100. Przedstawiają część bolesną różańca od Ogrójca do Ukrzyżowania. Dano je, żeby złagodzić ostre południowe słońce. Od północy nigdy witraży nie było i nie planowano, żeby nie zaciemnić wnętrza. Przy oknach są okrągłe malowidła, medaliony, ale i na łukach, i na bokach, ponad 100. Przedstawiają cudowne uzdrowienia, które ludzie sobie tu wymodlili, od umieszczenia figurki do wybudowania kościoła. Dla późniejszych nie było już miejsca, zostały w kronikach. Malowidło jest na każdym kroku iluzyjne. Na pilastrach, filarach wmontowanych w ściany, te rynienki niebieskie, najlepiej widać na tych, gdy się tam stoi w tamtym miejscu. Te rynienki niebiesko-białe są wyżłobione, a grzbiety wypukłe, gładko jak na stole. A na górze, na samym środku głównego sklepienia, kopuła, w środku gołębica, symbol Ducha Świętego. Najlepiej te iluzje widać w południe słoneczne, gdy się jest wprost pod nią. Jest wypukła w górę, a grzbiet w dół. Też gładko, tak. Też gładko jak na polach sąsiednich. A największą atrakcją jest ta goła ręka, namalowana, chodzi za nami. Jeszcze raz na gołębicy spójrzcie wzrokiem do okna. Dużo lepiej widać, jak się tak jest. Od gołębicy do okna wzrokiem iść. Na balkonie są namalowani apostołowie. Ten wielki, białej tunice, niebieskiej szacie. Goła, zwisająca ręka. Zawsze skierowana jest na nas tam, gdzie jesteśmy. Idziesz do ołtarza, ręka idzie za tobą, idziesz do drzwi, ręka też. Halo? Teraz mówię najważniejsze w tym miejscu. 2 minuty na czarną godzinę życia. Gdy jezuici przyszli do tej nowej kaplicy, do tej drugiej, która po 100 latach stanęła na fundamentach poprzedniej, wtedy nikt nie przeczuwał, że niedługo, bo za 60 lat na tym bagnie kościół stanie i tylu ludzi tu będzie przybywało. Ksiądz rektor bywał tu pewnie w lecie. Tu co dzień setki ludzi, nawet po parę tysięcy. Od wiosny do jesieni to ponad 500 tysięcy. Nawet poprawił ksiądz biskup Jezierski, że też tam gdzieś liczono, mówi o co najmniej 600, chociaż teraz zmalało w ostatnich latach tak powolutku. To dużo ludzi przychodzi.
Nikt nie przeczuwał, że tu będzie za 60 lat na tym bagnie tak piękny kościół stanie i tylu ludzi będzie tu przybywało i to różnych języków ze wszystkich kontynentów świata. Na miejsce straconej figurki do tej nowej kaplicy jezuici sprowadzili ten obraz, w ołtarzu najniżej umieszczony, najjaśniejszy. Namalował go w Wilnie na zamówienie flamandzki malarz Bartłomiej Penz, a czerpał natchnienie z obrazu Matki Bożej Śnieżnej, który jest w Rzymie, w najstarszym kościele maryjnym pod tytułem Matka Boża Większa, po włosku Santa Maria Maggiore.
Maggiore.
Rzymski jest ikoną. Jezus i Maria na ikonach mówią do nas gestami ważne rzeczy. Jezus prawą dłonią wskazując na Maryję mówi: oto matka Twoja. Gdy umierał na krzyżu 3 godziny w strasznej męce, myślał o nas, o każdym z osobna po imieniu. Znał nasze łzy i troski. Testament zrobił, największy skarb zostawił, swoją Najświętszą Matkę nam na pomoc i obronę, byśmy w ciężkiej chwili nie targnęli się na życie, bo to niczego nie rozwiąże. Dramat i rozpacz bliskich pogłębi, zbawienie wieczne na włosku powiesi. Odpowiedzialność za zmarnowany wielki dar życia i niewykonane zadanie, które każdemu daje Bóg, nikt za mnie nie zrobi. Każdy ma swoje i to bardzo ważne. Ale byśmy w ciężkiej chwili wołali: Matko Boża, ratuj, nie mam siły i ginę. Natychmiast przyślę dobrego człowieka, który pocieszy, pomoże, uratuje, ale czasem mnie będzie chciała wysłać z tą dobrą misją. Nie dopiero jutro, bo może być po tragedii, za późno. Trzeba tak jak ona. Natychmiast pośpiechem wybrała się w góry do swej krewnej Elżbiety. Środkowy obraz to mówi, nawiedzenie. Lewą tuli Jezusa do serca, znak, że jest najlepszą matką, a prawą wskazując na niego mówi: zróbcie wszystko, co wam powie. Na weselu kazał nosić wodę. Zrobili wszystko i napełnili je aż po brzegu. Dopiero wtedy stał się cud. Nie inaczej będzie w naszym życiu. Kto był leniwy, nie uczył się, obowiązku nie wypełniał, teraz czuje, źle będzie, modli się gorąco o cud. Zamiast cudu będzie wstyd. Na cud możemy liczyć dopiero wtedy, gdy zrobimy wszystko, co powinniśmy i dalej jesteśmy bezradni, jak apostołowie w łódce pełnej wody z perspektywą dna. Kto tu z wiarą przychodzi, może wymodlić wiele łask sobie innym, bo Bóg nie przestał być wszechmocny, a Maria, nasza Matka z nieba, patrzy na nas czym? Sercem. Bo tak Matka patrzy, doskonale wie, czego nam brak i co nas boli. Co godzinę są nowi ludzie, w lecie to po kilkadziesiąt, setki ludzi.